Dzień dobry, miło mi Was widzieć w ten słoneczny czwartek, przynajmniej w Warszawie. Słońce w końcu. Dla tych, co widzą mnie po raz pierwszy, nazywam się Małgorzata Jędrzejczyk, jestem akredytowanym coachem International Coaching Federation i jako coach mogę przeprowadzić sesję na każdy temat tak naprawdę, bo trochę nie lubię tego podziału na life coaching, business coaching. Natomiast kobiety to jest ta grupa docelowa, którą sobie wybrałam, do której to kieruję swój przekaz w mediach społecznościowych. I co tu dużo mówić, lubię kobiety motywować, inspirować, wspierać, trochę dodawać im odwagi do działania. Prowadzę sesje coachingowe jeden na jeden w gabinecie na warszawskim Ursynowie albo online. I to jest kolejny z mojego zaplanowanego cyklu live. Nagrania wszystkich poprzednich znajdują się na YouTubie, także zachęcam do odsłuchania. Do tej pory właśnie mówiłam takie podstawy, trochę więcej o sobie, czym jest coaching, mówiłam, dlaczego się tym zajmuję, mówiłam trochę o akceptacji, byciu tu i teraz, o codzienności, dobrostanie, empatii, emocjach. Był też live o nazwie Fuck You. I teraz G jak gotowość. Wymyśliłam sobie, że pójdę literkami alfabetu, więc trochę, trochę mi jeszcze zostało. Wiecie, G jak gotowość, no to co? <laughs> Gotowi na live. E, gotowość to jest idealny, idealny temat coachingowy. Dlaczego? Dlatego, że coach nigdy się nie będzie zastanawiał, czy jesteś gotowa, czy jesteś gotowy. Dlaczego? Bo on wie i zakłada, że wszystko jest z tobą w porządku, że masz y, y, wszystko, żeby zacząć. Pytanie tylko brzmi, co zacząć? I na to pytanie każdy sobie musi odpowiedzieć y, po prostu sam. Coach wie, że tak naprawdę, znaczy wie, zakłada, tak, że klient zawsze jest gotowy, żeby zacząć i nie ma żadnego powodu, żeby zwlekać. I coach w tego klienta zawsze, zawsze wierzy. Tylko twoim konkretnym zadaniem jest uświadomienie sobie, że zawsze możesz coś zrobić, jeśli oczywiście chcesz tą swoją sytuację poprawić, jeśli coś nie pasuje. Zawsze masz zdolność do dokonania jakiejś zmiany, tylko pierwsze podstawowe pytanie, jakie powinnaś sobie zadać, czy powinieneś sobie zadać, jest gotowość do czego? I tu są trzy takie konkretne punkty, które warto rozważyć tak naprawdę, od których warto zacząć. Pierwszym jest tak naprawdę pytanie, po co ty w ogóle żyjesz? Jaki jest sens twojego życia? Jak nie lubisz takich górnolotnych stwierdzeń, to niech to będzie pytanie, jakie są twoje wartości życiowe? Po co żyjesz? Co jest dla ciebie ważne? Tylko uwaga, to ma być absolutnie twoje, wybrane świadomie po prostu. I uwaga numer dwa, to się może w każdej chwili zmieniać. Wartości życiowe mogą się w każdej chwili zmienić. W ogóle wszystko się, <laughs> wszystko się może zmienić. Więc to warto mieć w pamięci i dać sobie też taki luz, że coś, co było ważne dla mnie rok temu czy dwa lata temu, teraz może nie być dla mnie ważne. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi, do tych swoich wartości życiowych, czy celu, czy jak to nazwiesz, wartości czy, czy sensu, dopisujesz właśnie cele. No i teraz nie mówcie mi tylko, że nie macie żadnego celu życiowego, bo wtedy tak naprawdę nie ma w ogóle po co wstawać z łóżka. Znaczy ten cel po prostu musi być wtedy zsynchronizowany, musi być skorelowany z twoimi wartościami życiowymi. Ja ogólnie nie lubię tego słowa muszę, ale w tym przypadku jest tak, że jeśli jakiś twój cel nie ma takiej bazy w twoich wartościach życiowych czy w twoim sensie życia, to po prostu wcześniej czy później nie wypali. Także cele. Cześć wszystkim. <laughs> Cześć Hania, cześć, witam wszystkich, którzy dołączyli przed chwilą. To jest ten drugi punkt, cele. I trzecim punktem w tych rozważaniach o gotowości będzie właśnie działanie. I ja lubię od razu mówić o tym nawyki. Ja wiem, że to jest nudne i że tak średnio ogólnie przyjmowane, tylko że to działa, bo jeśli dopiero zaczynasz jakąś pracę z rozwojem osobistym albo takie tematy są dla ciebie nowe, oczywiście umysł jest potężny, natomiast on w jakieś takie totalnie wielkie zmiany nie uwierzy od razu. On nie uwierzy, że ja jutro, nie wiem, będę zarabiać milion, skoro dzisiaj zarabiam dwa tysiące. To jest za duży przeskok. Te małe zmiany, ta filozofia Kaizen, czyli takie udoskonalanie krok po kroku, sprawdza się, bo dodaje sprawczości po prostu. Jak zrobisz jakiś mały krok, mm, cieszysz się tym i nastawiasz się pozytywnie. Śrubę w każdej chwili możesz podkręcić, jeśli ten mały krok okaże się za mały. Natomiast warto te cele rozbić na takie małe kroki, które są w zasadzie niemożliwe do niezrobienia codziennie. Więc masz już tą swoją wartość, czyli sens życia. Do tego masz jakieś swoje cele, czyli to, co chcesz osiągnąć, to kim chcesz się stać, jaka chcesz się stać. I rozpisujesz do tego jakieś nawyki czy działanie. I teraz uwaga, możesz o tej gotowości zapomnieć. Możesz też zapomnieć o tej motywacji. To są takie hasła właśnie motywacja, gotowość, powiedziałabym górnolotne, ale jeśli twoje życie codzienne jest przez te małe działania ukierunkowane na ten twój cel, czy na wartości, możesz o tych celach i wartościach zapomnieć, bo i tak żyjesz zgodnie z nimi, ten cel i tak osiągniesz. A nie wstajesz rano zastanawiając się, Boże, czy ja mam motywację, czy gotowość. Nie, bo to jest w tobie. I ten cały system um, jakby trochę odwraca kolejność. To nie jest pytanie, czy jesteś gotowa, takie zmuszanie się do gotowości, czy ja mam motywację, zastanawianie się, czy mi się chce, czy mi się nie chce. Jeśli trochę zrobisz taki krok wstecz i zastanowisz się, o co mi naprawdę chodzi, kim ja naprawdę jestem albo chcę być, jaka jest ta moja wartość życiowa. Jeśli znajdziesz do tego cel, czyli nie wiem, no, no cokolwiek, choćby chcę znaleźć lepszą pracę. Jeśli zastanowisz się, co możesz zrobić tu i teraz, żeby ten cel osiągnąć i rozpiszesz to na jakieś małe działania, małe nawyki, po prostu zaczniesz to robić, to nie ma prawa nie zadziałać, dlatego że to wynika z wnętrza ciebie. Ta twoja wartość, to jest ta podstawa. No tylko ważna uwaga, to musi być wszystko skorelowane. Cele nie mogą się wzajemnie sabotować. Na przykład jeśli przychodzi do mnie mama, która ma maleńkie dziecko i ona mi mówi, że chce zrobić gdzieś tam karierę zawodową, <laughs> no nie, no nie, to nie po prostu nie zadziała. Rozumiecie, o co chodzi, że to musi być wszystko zgodne i po prostu wynikające jak gdyby z ciebie. I tu Hania pisze, system małych kroków połączony z tym, żeby nie porównywać się do innych, naprawdę działa. Tak, on naprawdę działa, bo ty, Haniu, i każda z nas ma swoje własne życie do przeżycia, swoją własną drogę. Nikt tego nie zrobi za nas. Swoją drogą szykuję właśnie posta na Instagramie dokładnie w tym temacie, także niedługo będzie. I to jest właśnie dokładnie to, jak gdyby zostawiasz cały świat, on cię nie interesuje, znaczy on cię interesuje, ale nie w, nie w tym kontekście twoich własnych wartości i nie w kontekście twoich własnych celów. Oczywiście no masz ludzi, którzy pomogą ci ten cel osiągnąć, albo masz ludzi, których tam na tej drodze spotykasz, ale cel um, i wartość muszą być twoje. Ja nie lubię tego słowa muszę, ale, <laughs> ale faktycznie to jest to, to jest to stanięcie po swojej stronie. To jest to, za co coaching uwielbiam. To jest to, to jest ta podstawa. I wtedy te hasła motywacja, no pewnie też słyszałyście, że motywacja się szybko wypala. No tak, bo ona jest sztuczna, ona jest taka zewnętrzna. Ktoś ci może pogadać, tak jak ja gadam teraz, i z tego nic nie wyniknie, jeśli tego nie poczujesz w środku. Po prostu. I o tym jest coaching trochę. On nie robi ci problemów. On jest taki skierowany trochę na autoterapię, w sensie dobrze, jak coś się dzieje złego, takiego naprawdę traumatycznego, szukaj pomocy gdzieś z zewnątrz, ale widzisz, zawsze ty szukasz, ty decydujesz, co ci pomaga w danej sytuacji i tak naprawdę porównywanie się do kogoś innego to jest, to jest, to jest w ogóle bezcelowe. To jest w ogóle bezcelowe, bo po prostu no, nie ma drugiej takiej jak ty. Nikt nie ma w życiu takiego zestawu pytań jak ty. I tyle. I dlatego, dlatego to działa. I tak naprawdę to tyle o gotowości. Znaczy twoja gotowość ma wynikać bezpośrednio z twoich wartości i wtedy przestaniesz się zastanawiać, czy ją w ogóle masz, czy, czy jej w ogóle nie masz. I cóż mogę jeszcze powiedzieć? To ta gotowość to jest trochę tak, że jeśli lubisz to, co robisz, jeśli naprawdę żyjesz zgodnie z własnymi wartościami, jeśli naprawdę ci zależy, no to się w ogóle nad tym nie zastanawiasz. Tylko właśnie warto zrobić krok. No jest czas tak do tyłu, tak? Albo co najmniej zatrzymać się i zastanowić się, o co mi naprawdę chodzi, kim ja naprawdę jestem, czego tak naprawdę chcę. I uwaga, naprawdę się można zdziwić, bo to się tak wydaje, no tak, ja niby wiem, ale ja wtedy pytam, ale na pewno? Na pewno? <laughs> Na pewno? Także, także tak to, tak to z coachingowego punktu widzenia wygląda i, i cóż, tyle. Ja mogę tylko zachęcić do, do tej gotowości właśnie przez to, żeby się chwilę nad sobą zastanowić i zadać sobie pytanie właśnie, czy ja naprawdę traktuję siebie jako priorytet, czy swoje wartości traktuję jako priorytet, czy naprawdę żyję po swojemu. A Jeśli odpowiedź na to pytanie, czy jesteś gotowa, byłaby, do czego mam być gotowa, to tym bardziej. Tym bardziej. Jest takie zdanie, że jeśli nie jesteś w stanie ustalić priorytetu w swoim życiu, no to twoim priorytetem powinna być właśnie, e, powinno być właśnie to, żebyś te priorytety sobie ustawiła. Także tyle ode mnie na dzisiaj o gotowości. Życzę Wam cudownego dnia. Dbajcie o siebie. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Widzimy się na live za dwa tygodnie, a w międzyczasie zapraszam na wszystkie swoje media społecznościowe. Że bądźmy w kontakcie. Miłego dnia. Pa, pa!